Hello there, tutaj LEGO Hero Polska i dzisiaj mam dla Was taki lekko nietypowy odcinek. Widzicie tutaj statek Pahntom 2 z serialu Star Wars Rebels, czyli zestaw, który do mnie ostatnio przyszedł i pewnie zastanawiacie się, dlaczego jest taki rozłożony, więc zaraz się dowiecie. Jak widzicie, poprzedni właściciel zestawu nie przywiązywał dużej uwagi do naklejek, do tego, jak są naklejone. No i są strasznie krzywo, musimy to powiedzieć. Są poprzesuwane, ta aż wychodzi, ten symbol powinien być na środku, tak samo to. Wszystko tu jest po prostu poprzesuwane, więc doktor LHP rozpoczyna operację zmiany naklejek. Na początku chciałem te naklejki odkleić i spróbować je nakleić prosto. Jednakże nie wyglądałoby to jakoś za ładnie, dlatego postanowiłem zainwestować jakieś 8 zł i na Allegro zamówić to. Jest to zestaw naklejek oraz instrukcja do tego zestawu. Sprzedawca bardzo fajnie to zapakował w taką jakby folijkę. Pierwsza rzecz, od której zacznę, to oczywiście odklejenie starych naklejek, ponieważ wiadomo, raczej większości z tych elementów u siebie bym nie znalazł. Do tego celu wykorzystam suszarko lokówkę mojej mamy i po prostu wezmę element, go trochę nagrzeję suszarką i wtedy ta naklejka po prostu o wiele łatwiej zejdzie. Mógłbym się w to nie bawić, zrobić to normalnie, ale ja mam taki plan,
Masz plan, wykonasz go sam.
żeby te naklejki zdjąć stąd i nakleić na jakieś inne elementy, ponieważ na przykład ta z imperialnym logiem może się gdzieś przydać.
Wierzymy w Twój plan.
Myślę, że naszą operację zacznę od takiego elementu, który raczej najmniej mi się przyda.
Oczywiście, tak jak zawsze przy moich tutorialach, klasyczne ostrzeżenie, musicie uważać, ponieważ to powietrze wiadomo jest gorące. Teraz już się biorę za zdejmowanie tej naklejki. Staram się to zrobić tak w miarę profesjonalnie, a naprawdę takie łatwe to nie jest i w sumie chyba nawet trudniejsze od samego naklejania. Powoli schodzi i mamy. Panie i panowie, mamy to. Myślę, że operacja na razie wychodzi udana. Mam tutaj przygotowany arkusz papieru woskowego i na niego będę przyklejał te naklejki, których po prostu nie będę potrzebował. I tak prezentuje się efekt końcowy. Za chwilę będziemy już naklejać tą poprawną naklejkę. Będąc szczerym, próbowałem to jeszcze zrobić normalnie, tą naklejkę odkleić bez jakiegoś nagrzewania, no ale wyszło to tak, no nie bardzo, więc jeszcze raz wam pokażę z nagrzewaniem. Naprawdę trzeba uważać, ponieważ tak jak wspomniałem, bardzo gorące powietrze, więc ja to robię w taki sposób, używając mojego magicznego patyczka. No i jak widzicie, teraz już naklejka schodzi prawie bez żadnego problemu, po prostu z mniejszym oporem niż gdybyśmy tego nie nagrzali. Bierzemy nasz arkusz i naklejamy kolejną naklejkę. Nasza tak zwana operacja jest częściowo zakończona. Na razie odkleiłem te naklejki, które raczej do niczego mi się nie przydadzą. Ewentualnie wykorzystam gdzieś to logo z Feniksem, jak będę budował moce jakiegoś statku. A resztę to nakleję bezpośrednio na jakieś klocki.
Co ciekawe, niestety część kleju została na elemencie, za chwilę będziemy to czyścić. Jak widzicie, odklejanie naklejek jest już zakończone. Niektóre z nich poprzyklejałem sobie na inne klocki, po prostu mogą się przydać do jakichś mocków, ponieważ naprawdę fajnie wyglądają. Tutaj jest to oczywiście imperialna skrzynia. Musiałem jeszcze bardziej, jak widzicie, pojazd rozebrać, żeby dostać się do tej części. Teraz biorę się za mycie elementów i naklejanie prawidłowych naklejek. Niestety tych elementów do wyczyszczenia jest bardzo dużo, ja się z tym liczyłem, dlatego przygotowałem taki oto spray do usuwania pozostałości kleju po naklejkach. Jeśli chcecie też użyć czegoś takiego, to od razu mówię, po pierwsze pod nadzorem osoby dorosłej, po drugie w jakiejś masce i po trzecie w takim wywietrzonym pomieszczeniu, ponieważ jest to straszna chemia. Po naprawdę długiej godzinie, a nawet w sumie trochę dłużej, nasze elementy są gotowe do naklejenia. Co ciekawe, nie udało się tego wyczyścić tak idealnie, w sensie tak, idealnie wyczyściłem to, szorowałem, wiadomo, no i jest super, ale jednak jest taka jakby poświata, po prostu nie wiem, co tu się stanęło, tak jakby ten klej może wtopił się w plastik. Ale i tak w sumie przy naklejaniu to nawet lepiej, bo dzięki temu, że ten klocek nie jest taki śliski, będą się te naklejki lepiej trzymać. Do naklejania oczywiście wykorzystam taki sposób pewnego Maćka od klocków, czyli naklejanie separatorem, ponieważ dzięki temu wtedy nie dotykamy tłustymi rękami tych naklejek, tego kleju, tylko separatorem i będzie się to po prostu lepiej trzymać. Naklejanie zaczniemy od tego, że naszą naklejkę podważamy, no i przyczepiamy do separatora. Teraz chwilę zabieramy nasz arkusz, bierzemy klocek, celujemy, czekajcie, żeby to ładnie położyć. Tutaj już się przykleiło trochę, więc naprawdę trzeba z tym uważać. Szukamy dobrego miejsca, pamiętajcie, to nie może być za wysoko, za nisko, tak zazwyczaj raczej po środku. Powoli tutaj przykładam, dobra, dociskamy. I mamy to, panie i panowie, mamy to, gotowa naklejeczka.
I oto przed Wami wszystkie naklejki przyklejone do odpowiednich klocków. Wygląda to o wiele lepiej niż wcześniej i cieszę się, że znalazłem naklejki do tego zestawu na Allegro. Podsumowując, operację można oczywiście uznać za udaną. Według mnie, pomimo tego, że praca jest czasochłonna, to statek wygląda o wiele lepiej. Po pierwsze jest idealny, te naklejki, wszystkie nadruki są prosto. No a po drugie, wiadomo, wszystkie klocki były w zestawie w idealnym stanie, po prostu te naklejki krzywo i to aż trochę przeszkadzało. Dlatego cieszę się, że udało mi się to dobrze nakleić. Mam nadzieję, że Wam pomogłem tym filmikiem i ja się z Wami żegnam. Koniecznie zostawcie łapkę w górę, jeśli film był dla Was pomocny i na razie.